Dzień dobry, witam wszystkich kolejnego dnia. Właśnie wracam ze sklepu. Ja to tak wszystko na bieżąco, bo ja wczoraj wam wrzuciłem ten film, co zrobiłem tą część płotu i bramkę. A dzisiaj już nagrywam kolejną część, już wracam ze sklepu. Tam widzicie, dwa słupki są na pace z tyłu ofoliowane i jadę kończyć ten płot. Trochę długi, chyba je przytnę, bo nie chcę mi się tak głęboko kopać. A dziury mam już wykopane. To dzisiaj to powinno być w miarę szybko i przyjemnie, że tak powiem. A... No i zakopię słupki, zaleję i dajmy im te cztery godziny i później będę dopiero robił deski, no bo tak, tak zalecają e, od, ci od tego cementu, co się zalewa. No, także, także wracam sobie tutaj do vlogów, bo mówię, to mi sprawia największą przyjemność. Na ten kanał z ciężarówki tam jest dużo ludzi, e, stresuje mnie to e, w jakimś tam stopniu. Nie za bardzo, bo uwierzcie, naprawdę mam wyjebane, ale, ale zawsze człowiek ma taki z tyłu głowy, nie? Tyle ludzi obejrzy. A tak jak ten dzisiejszy odcinek, co wyszedł, to że się zwolniłem a, i wielu ludzi nie rozumie. Ja tam mówiłem, ja dalej uważam, że ta firma jest dobra. Po prostu mnie wkurwili. A mnie, no mnie się wkurwia tylko raz. Tak już mam, no co zrobię, no. A mówię, to żeby to było, bo to nie było tak zawsze, no późno te ładunki wysyłali, ale mówię, to w każdej firmie coś będzie nie tak, to nie ma firmy, żeby coś pasowało, żeby wszystko komuś pasowało, nie? Po prostu trzeba zagryźć zęby, zawsze mogłoby być coś lepiej. Ja po prostu miałem dość tej ciężarówki od samego początku, która wyglądała, jakby ją z jeziora wyciągnęli. A... Ale zagryzłem zęby i jeździłem. No ale do tego, mówię, doszły te wyjazdy i jazdy po nocach. Ja rozumiem, jeśli coś się zdarzy w trasie, nie długo trzymają na załadunku, na rozładunku, to się zdarza. I wtedy no, się przestawia to, że, że, że jeździmy do, do późna, bo miałem tak kilka razy. Ale nie, żebym ja w poniedziałki dostawał ładunek o szóstej wieczorem, jeszcze musiał jechać, kurwa, po załadowaną naczepę i do Minnesoty, no bo to nie wiem, no po prostu wkurwiłem się, zwolniłem się i życie idzie dalej, no trzeba znaleźć inną pracę, ale szukaliśmy na live'ie, to widzieliście, ogłoszeń nie ma zbyt wiele. Coś znajdę. O, policja. O kurwa, dwie policje. Patrzcie. Zobaczycie?
Stoją dwa radiowozy, nie wiem, co, co oni tu szukają. No, także ja idę dzisiaj płotek skończyć. Jest piątek, jutro mamy a, córki urodziny, także już fajnie by było, jakby był w miarę ogarnięty, no bo to nie będzie do końca, bo, bo nie mam jeszcze zawiasy, znalazłem zawiasy, patrzcie, jeszcze są ciemne, także e, fajnie. A na tą, na tą klamkę niby to ja dam tylko coś takiego i to też nagram, jak przyjdzie, to już tam w jakimś kolejnym vlogu. Aha, ja mam trzy i pół minuty pierdolenia na początku filmu. Nie lubię tego. Przepraszam, bo, bo ja wiem, ja wiem jak, jak ja na przykład takie filmy oglądam, to przewijam, ale komu nie pasuje, to sobie przewinął, a kto chciał posłuchać mojego pierdolenia, to sobie posłuchał, nie? No, widzimy się koło domu. Patrzcie, jaki ładny słupek, tylko mówię, bardzo długi. O, i trzeba będzie kopać jeszcze. Jeszcze trochę. Ja mam nadzieję, że uda mi się tak pomalować te słupki, bo nowe wyglądają pięknie w porównaniu do tego, no ale też aluminiowe szukałem. A, trzydzieści pięć dolarów jeden słupek, tylko mówię, jest dużo za długi na to, co mi tu trzeba. Aczkolwiek nawet bym chciał mieć wyższy płot. To już coś jest. Ale myślę, że głębokość taka będzie ok. Utniemy go tyle, pomierzę sobie i, i będzie ok. Cykady nie przestają, ale na razie jeszcze jest w miarę cicho. Dobra, trzeba zmierzyć, ile go mniej więcej uciąć. Kurde, mam za krótką poziomicę, ale jakoś sobie muszę radzić. Już niedużo mi brakuje. Jeszcze tylko troszkę.
Tato,
Tak, synku.
a pójdziemy na ryby?
Pójdziemy dzisiaj na ryby, pójdziemy. Może na ten kanał będziemy też czasem film z ryb wrzucać. Zobaczymy. No dobra, muszę to jeszcze troszkę wyrównać. No dobra, i zrobiłem, postawiłem słupeczki. Myślę, że jest dobrze. Do poziomicy wszystko pięknie równo. Już przykręciłem moje listewki. Aż się odróżnia od nowego słupka. No ale to mówię, to jeszcze wszystko będzie do malowania. I tutaj już mi pies nie przejdzie, nie będzie musiała ta kolumna Zygmunta stać tu. I, i pod bramką mi pies nie przejdzie, bo tu stało takie auto, a zabawka. Także jest super. Teraz tylko deski i, i na razie koniec. A resztę to nie wiem, za tydzień może. Zobaczę, jak mi się będzie chciało. Najważniejsze to, żeby płot stanął.
Mówię, zawiasy już mam w koszyku na Amazonie i, i tutaj też mam takie zapięcie. Będzie tylko z jednej strony, nie będzie klamka, ale to się sięgnie tu, żeby takiego dzyndzla podnieść, żeby się bramka otworzyła. Pokażę, to wszystko jeszcze pokażę. No i jest! Pięknie. Nie pięknie? Ty projekt menadżer, prawie cię tu nie było, jak prawdziwy boss. <coughs> Jest super. Jest super. Pod bramką pies nie przejdzie. Z boku pies nie przejdzie. <coughs> Co innego jakiś szczur. Ale pies nie przejdzie. No, tylko jeszcze trzeba wyrównać tu górą, ale to trzeba podkopać z dołu. Nie, jestem w chuj zadowolony. Jestem z siebie dumny po prostu jak mało kiedy. A jeszcze wczoraj trawę kosiłem. Co tam, laska? Żonie się podoba, to jest najważniejsze. Oj, tutaj to będzie wyzwanie. I tutaj jest spadek. I ja nie wiem. I jeszcze dodatkowo ten płot nie idzie w linii prostej. O, zakręca, taki łuk jest. O, znaczy łuk jest, bo jest krzywy. I tutaj też żona dała, żeby pies nie przechodził. Tutaj wyzwanie będzie... No zamknąć kurwa mordy, patrzcie ile tego jest. Ja pierniczę. O. Tutaj będzie wyzwanie, bo tutaj tak, a tu mam bramkę, żeby wyjeżdżać kosiarką. Widzicie, ona nie była wzmacniana i ona tak chodzi. Ona by musiała mieć coś, żeby ten... To tak było na szybko robione, żebym tylko mógł wyjechać. Ale tutaj tak, tą bramkę likwiduję, to jest niepotrzebne. Tutaj, tu musi być bramka tylko na ten, na kosiarkę, jedna większa. I nie wiem, jak to tutaj zrobić. W ogóle chciałem bramę zrobić, to ona nie będzie tak w tej samej linii, tylko ona będzie bardziej w środku, bo chciałem ją zrobić odsuwaną na, na guzik. Tylko czy jest to sens inwestować jeszcze więcej pieniędzy w coś takiego? Hmm.
No i tak jak tutaj, nie wiem, czy zrobić to szersze. Muszę sobie rozrysować znowu i pomierzyć i pomyśleć, jak to zrobić. Wiecie, czy ten słupek nie przesunąć tu, zrobić tak, później bramka się likwiduje, to będę słupek całkiem wyrzucić i brama, i tamta część. I tak samo tutaj to trzeba będzie przesunąć bliżej, bliżej tego płotu, też żeby pies nie przechodził, bo to mnie to, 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 to jest, tragicznie wygląda. Tylko się zastanawiam, czy robić to teraz. W sumie pieniędzy mnie to jakoś dużo nie kosztuje. Też dwie stówy i by było już. Kurde, i mam problem, no bo tu jest spadek. I cały czas myślę, jak to zrobić. Deski będą iść po skosie? No i to bym chciał nie wyciągać żadnych słupków. Myślę, ale tak patrzę, patrzcie, tam mają płot winylowy, patrzcie, jak to wygląda. Ja pierdolę, jakby dziecko to robiło. A taki płot dookoła posesji to jest cena mniej więcej piętnaście do dwudziestu tysięcy. Zależy jaki płot i tak dalej. Drogo. No, a ja, a ja myślę dalej, jak to ugryźć. Jak jest spadek, co to zrobić? Mierzyłem wysokość, to każdy słupek jest jakby coraz wyżej, nie? Nie wiem, no kurde nie wiem. Pomyśl. Wyprzedaże garażowe. Ale dosyć jest tu nawet ruch, tylko nie wiem, a może to ich auta? U sąsiadów. Ten dom był kiedyś na sprzedaż, nagrywałem. A ci tutaj już tak, kurde, fancy. Namioty porozkładali. O, patrz Kuba, jedzie kolega.
O ty.
Z tej strony nie jestem tak zadowolony, wam powiem. Muszę coś tu wymyśleć. Deski muszą być prosto, nie może być spadku, bo to tragicznie wygląda. <coughs> A bramka jedynie fajnie wyszła, a tutaj jest spadek i jest tragedia. A tutaj jest bramka moja wjazdowa na kosiarkę, to nie wiem jeszcze jak to wyjdzie, na, to na koniec sobie zostawiłem, a teraz robimy tutaj.
Mam pomagiera. I ten słupek, trzeba go prze... Ja najwyżej skuję to całe i skuję tu trochę. I słupek, żeby był jak najbliżej tego słupka. No, udało się. Jednak kucie to kucie. Wyciągnęliśmy słupek. Teraz trzeba wyciągnąć wszystko z dziury. Brawo.
Ja
Ubierz drugą rękawiczkę.
Okay.
Pokemonie. No maluj! Pierwszy raz trzyma puszkę z sprayem, malujemy ognisko trochę. Maluj, maluj! Bo pordzewiało. A ja muszę zalać słupek tylko wodą na dzisiaj i resztę jutro. Już wsypałem cement, tylko go zaleję i będzie super. No, tu robiłem do poziomicy i jest szpara z dołu, ale jest dużo lepiej niż tutaj z tym spadkiem. Tak przynajmniej ja uważam, chociaż żonie się w ogóle mówi, że z tej strony się jej nie podoba. Że wygląda jak jakieś na wsi i by się krowy za płotem pasły. Ale, ale z tamtej strony się jej podoba. Myślę, że pies tutaj już nie przejdzie. Może kot, ale nie pies. A już nie chciałem kuć tego obok. Jest okej. Jest naprawdę okej. No, także tak to wygląda teraz bramka wjazdowa. Nie wiem, co ja tu wymyślę. A później tutaj trzeba będzie wyrównać to, żeby było też do poziomu. To i to. Bramka jest ok i tą też zrobimy na równo. Mówię, najgorzej to te dwa, ale to zrobię. Tu wyciągnę kamyki. Podkopię. Jak trzeba będzie, to deski można nawet w ziemię wepchnąć, byle były równo. Tyle mnie interesuje. Okej, zrobiłem. A, tyle o ile. Tak się okazało, aluminiowy słupek jest za, za miękki do tej gry. <laughs> Drewno jest troszkę waży jednak mimo wszystko. Ale ja tą bramkę przerobię. O. Tak wygląda nieźle. Tu naprawdę, o to, tu jest super, tu jest problem, że jest. Jak te deski wyrównam, to będzie naprawdę ładnie to wyglądać. No. Żona mówi, że się jej nie podoba z tej strony. A co ja jej zrobię? Przynajmniej jest taki sam z dwóch stron. I z tej strony mi to kosztowało tylko tyle co deski, siedemdziesiąt dolarów. Nawet słup, tylko ten jeden słupek ruszałem, ale użyłem stary. Jest okej.
No, kończymy. Myślę, że po bejcowaniu będzie dużo lepiej to wyglądało. Zostało mi posprzątać tylko na razie i nie wiem, może jutro wyrównam te dwie. Tak bez tego, jak tego nie widać, to fajnie wygląda. A jak już widać ten spadek, <laughs> to już ciulowo wygląda. No, trzeba poprawić, ładnie wszystko pomalować i jest fajnie.